Witamy Państwa. Dzisiejszy mecz relacjonować będą i Włodzimierz Szaranowicz.
Dariusz Szpakowski.
To ma być wielki sprawdzian zespołu gospodarzy w meczu towarzyskim. Dlatego podkreślamy, że w spotkaniu towarzyskim, bowiem tu można swobodnie sobie poeksperymentować z różnymi formacjami i zmianami w składzie. Wygląda na to, że goście dzisiaj niewiele będą mieli do powiedzenia.
Zgadzam się z tobą. Trener gospodarzy dał szansę gry dublerom. Będzie okazja do sprawdzenia wariantów ćwiczonych podczas treningu. Zapraszamy zatem na mecz, który zapowiada się niezwykle interesująco. Podanie do kolegi i zaczynamy. To jest mecz, na który od dawna czekali kibice i jednej, i drugiej drużyny. Perez, Jahia. Pole karne.
Świetna obrona bramkarza.
Ładnie przejął i co zrobi? Hettinga, Palacio, Hettinga, Giza, Snyder, Perez. Ładnie z boku, czy będzie dośrodkowywał? Znakomicie! Szkoda tej sytuacji, nie wykorzystał jej, miał dużą szansę.
Byłem pewien, że tym razem padnie gol.
Patrząc na dzisiejsze spotkanie, czuję się, jakbym był w mega kuchni. Oni są jak stado gwiżdżących czajników.
Szkoda tylko, że ta para, o której mówisz, nie przenosi się z widzów na zawodników. Oni dzisiaj wyglądają jak totalnie zamuleni.
Jahia. Ładne to podanie. Ale świetne wyczucie, pewnie wyłapał tę piłkę.
Mauro Rosales.
Znakomite podanie. Ach, już myślałem, że będzie gol.
To był naprawdę dobry strzał, a przede wszystkim dobry pomysł. Obrońcy zupełnie nie realizują założeń trenera. Powinien ich zmusić do większej dyscypliny przy grze strefą.
Jahia.
Skuteczne odebranie piłki po stracie. Dobre przejęcie i wciąż jest przy piłce. Roger. Jachia. Udane powstrzymanie ataku. Atak skrzydłami.
Mauro Rosales.
Dobre przejęcie. Schmitz. Bardzo wyrównane to spotkanie. Arbiter zaraz poprosi zawodników na przerwę. Udanie przejął, jaki będzie dalszy ciąg tej akcji. Ach, zapowiada się kapitalna akcja. Tylko jedna minuta doliczonego czasu gry. I teraz jest okazja do strzału. I piłka w siatce! Pierwsza bramka w tym meczu.
Po prostu niesamowity gol. Bo
Pięknie prowadzą, ale czy... Gwizdek na przerwę. Oby tylko ta druga połowa dorównała atrakcyjnością pierwszej.
powrócimy raz jeszcze do wydarzeń z pierwszej części meczu. Niestety pierwszą część meczu zdominowała gra w środku boiska. Spotkanie jak na razie nie dostarcza zatem wielu emocji. Może po przerwie zaczną grać naprawdę żywiej.
Niewiele bramek w tej pierwszej połowie, która kończy się wynikiem 1-0. Rozpoczyna się druga połowa. Oba zespoły wciąż mają szansę na końcowy sukces. Zobaczymy zatem, co przyniesie nam druga połowa. Będzie szansa na groźny atak. Pędzi teraz i gdzie może zagrać?
Mauro Rosales.
Świetnie, będzie okazja!
Znakomicie obronił ten strzał, ale to jeszcze nie koniec, bo piłka już jest w narożniku boiska.
Ależ fantastycznie dograli. Uwaga, będzie groźnie. Dobrze w obronie. O takich zagraniach trener tysiąclecia mawiał: ty do mnie, ja do ciebie. Dobre przechwycenie. Ach, dobre teraz wejście w defensywie. Nie bardzo ma tam do kogo zagrać. Znakomite podanie. Bardzo dobra postawa bramkarza.
Przejął na klatkę. Czysty odbiór piłki. Fenomenalny rajd z piłką. O, był tam faulowany. Za to zagranie żółta kartka, słuszna decyzja sędziego. Dobre dośrodkowanie w pole karne. Piłka poza boiskiem i będzie moment wytchnienia dla obrony. Giza. Maduro.
Mauro Rosales.
Wyjaśniają teraz obrońcy. Ładny odbiór piłki. Roger. Dobrze w odbiorze. Jahia. Czy starczy czasu, by wyrównali w końcówce? Czy będzie dośrodkowywał? Piłka w polu karnym. Jak znakomicie przechwycił. Piłka wraca do bramkarza. Koniec spotkania, brawa dla zwycięzców. Nie tylko za samą wygraną, ale za styl, w jakim to osiągnęli. Oto, co dziś działo się na boisku.
Trzeba przyznać, Darek, że był to bardzo zacięty pojedynek.
Włodku, bardzo było mi miło komentować ten mecz wspólnie z tobą. Dziękuję. Proszę Państwa, kończymy. Żegnają się Dariusz Szpakowski i Włodzimierz Szaranowicz.